Cześć, cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku Growych Zdobyczy. Ja wiem, że dawno ich nie było, ale tak, powracam wreszcie z tą serią. I co by tu więcej mówić, po prostu przejdźmy do rzeczy. Wiktorku, poproszę pierwszą książkę akurat. Nie grę, tak, dobrze słyszę, książkę. I jest to Masters of Doom. Znana chyba raczej każdemu fanowi Dooma książka, która została niedawno przetłumaczona przez wydawnictwo OpenBeta na nasz piękny polski język. Do wyboru były dwie okładki, jedna taka, a druga z tego co pamiętam, na całą okładkę z tą, że tak powiem, tą twarzą akurat. Tak oto się prezentuje to wydanie. Książka kosztowała chyba około 40 zł, a 50 zł nawet. Tam plus wysyłka, z tego co pamiętam. No co, książka jak książka, po prostu przetłumaczona na nasz polski język. No, co mogę więcej powiedzieć? Zakupiłem i, że tak powiem, nie, że nie przeczytałem wcześniej, bo była po angielsku, ale tym bardziej chętnie nadrobię, że jest po prostu w naszym rodzimym języku. Dobrze, a więc dalej. Poproszę kolejną książkę. Tutaj akurat zachęcony instagramowymi poleceniami osób, które śledzę, Cyberpunk, Odrodzenie Andrzeja Ziemiańskiego. O, tutaj z okładką akurat Pikmina. O niej będzie, o tych zakładkach, przepraszam, Pikmina będzie w materiale Growe Zdobycze, który będzie już niebawem też. Książka kosztowała 40 zł, zakupiona w Empiku. Nie jest to oczywiście, jak niektórzy mogą myśleć, raczej jest uniwersum Cyberpunka, ale nie nawiązuje do gry, która aktualnie wyszła, od razu umówię. Kolejną książką jest ładne wydanie Coś Johna W. Campbella z wydawnictwa Vesper. Oni mają naprawdę fajne wydania. Tak oto prezentuje się przód naszej książki. Proszę bardzo. Tak tutaj rant. Tył. W środku jest fajna też zakładka dodawana. Zaraz Wam pokażę. O, w środku możemy znaleźć też taką fajną zakładkę do książki. Wszystko klimatyczne i okraszone na niektórych stronnicach właśnie ładnym tutaj wizualizacją naszego czegoś. No i ostatnią, nie tyle książką, a komiksem, który zakupiłem, skuszony tutaj poleceniami mojego przyjaciela Maćka, jest Aliens od wydawnictwa Scream. I tutaj jest, że tak powiem, fajne nawiązanie. In space no one can hear your scream. To jest wydanie zbiorcze na tam chyba pięciolecie, dobrze pamiętam? Tak. Pięciolecie. Tak oto prezentuje się z boku, raczej po boku, <laughs> przepraszam. Tak, z przodu. Fajnie, wszystko się ładnie mieni.
Tył. Jest to wydanie rocznicowe, zbiorcze, zawiera tutaj komiksy Oprowadzeni, Ładunek, Obcy, Inkubacja, Spustoszenie i Chora Miłość. Boki są raczej, może nie wiem, jak się nazywa ten element profesjonalnie, ale jest ładny, szary, fajnie się to prezentuje na półce. A każdy początek komiksu wam pokażę, ma ładną taką, taki art, że tak powiem. No i to na tyle jak na razie z komiksów. Jak coś z tego skończę czytać i tak dalej, to ukażą się o tym materiały. Aktualnie czytam coś, więc jak skończę coś, to będzie jakiś taki mały materiał o tym wydaniu. Dalej przejdziemy do gier i steelbooków, a pierwszym steelbookiem i jedynym, jaki ostatnio sobie kupiłem, był za chyba 5 zł z Ultimy steelbook z FIFA 20 Ultimate Team. Tak oto się prezentujący. No, steelbook z FIFA jak z FIFA, ale za te grosze to warto naprawdę było. Kolejną grą, tutaj akurat z konsoli gry, jest lego Jurassic World. Proste, podstawowe, że tak powiem, wydanie. Kolejną grą lego jest lego Hobbit. Tutaj też proste, podstawowe wydanie. Ostatnio, że tak powiem, z wydaniami nie szalałem. Bardziej chciałem nadrobić kilka zakupowych tutaj gier. Dalej z Mediamarktu, z wyprzedaży za chyba około 40 zł. A tak, te gry też, poczekaj Wiktor, te gry były po 40 zł, zapomniałem dodać. Tutaj mamy Kingdom Come Deliverance Royal Edition. To jest taka edycja po prostu kompletna, można to nazwać goty. Goty. Proszę bardzo, tak oto prezentuje się z tyłu. Mamy wymienione DLC. Jest to edycja na Xboxa, bo akurat jedyna taka była w sklepie, a że mam i Xboxa, i PlayStation, no to wiecie, nie było problemu. Kolejną grą tutaj również z konsoli gry jest Assassin's Creed Origins. Miałem go wcześniej, nie pamiętam, czy go skończyłem, czy nie skończyłem, ale chciałem go mieć. Płyty akurat nie ma, bo jest w napędzie. I również te wydanie w wersji używanej kosztowało mnie 40 zł. Kolejną grą, tym razem, uwaga, uwaga, na PS4 wreszcie, Space Hulk Tactics 20 zł w Ultimie. Na wyprzedaży z tym steelbookiem z FIFA zakupiłem. Tak oto się to prezentuje. Dalej, już trochę coś z grubszej rury, że tak powiem. Red Dead Redemption 2. Tak, miałem go kiedyś na premierę, sprzedałem kiedyś sporo gier na PS4 i teraz, że tak powiem, nadrabiam te zaległości, których się pozbyłem albo po prostu nie miałem. No i, że tak powiem, super. Dziękuję, płyto. Zwykłe, podstawowe, tak, premierowe wydanie Red Deada, które wreszcie sobie powoli będę nadrabiał. Za, z tego co pamiętam, 120 chyba 5 zł w Mediamarkcie, tfu, nie w Mediamarkcie, w Media Expercie, przepraszam.
I tutaj <clears throat> odkupiona edycja od mojego przyjaciela Maćka, podstawowa Cyberpunka na PS4, ponieważ jak to wielu, że tak powiem, kolekcjonerów zamówił w kilku sklepach, żeby zabrać wszystkie steelbooki, a ja byłem ofiarą, żeby odkupić to od niego, bo gdzieś musiał pozbyć się tych wszystkich kopii. <laughs> Więc tak wygląda to podstawowe wydanie. Jak to na Redów przystało, naprawdę spoko wydane. Mamy kartonową obwolutę, mamy takie małe kompendium wiedzy o świecie gry. Proszę bardzo, tak oto się prezentuje. Tutaj jeszcze kilka pocztówek. Tutaj akurat ten paseczek mi się rozkleił, to pokażę, bo w unboxingu pamiętam nie pokazaliśmy, bo Iza nie chciała rozklejać tego, a trudno było to wyciągnąć. A więc tak, pierwsza pocztóweczka, druga, trzecia, no i to tyle. Z drugiej strony prezentuje się to tak. Co my tu jeszcze mamy? Mapę Night City, no to to co w kolekcjonerce było. No i tutaj też, że tak powiem, to co w kolekcjonerce, tylko że mamy tutaj inną, trochę inaczej w środku mamy akurat płytę na PS4. Teraz będzie trochę sprzętowo. Już Wam pokazuję, co ze sprzętów ostatnio kupiłem. A więc tak, ostatnio jeszcze od Boże, ja nie mogę, nie pamiętam jak to się wymawia, Iza, wybacz, od Anaje. Zakupiłem od niej jej, że tak powiem, poprzedni smartwatch, jest to Galaxy S3 Frontier. Frontier. Mam nadzieję, że tak, że Focus bardzo, bardzo lubi łapać takie rzeczy. O, proszę bardzo. Pięknie, tak oto się to prezentuje. Jakaś większa może recenzja tego, jak trochę jeszcze pokorzystam z niego. Tutaj wydaje się może, że jest super obpalcowany i tak dalej. Ja wiem, jeszcze Focus nie łapie, ale naprawdę jest spoko stan, tylko po prostu, no mówię, obpalcowany. Oraz na Black Friday, a i zegarek był chyba za około 400 zł, plus na Black Friday skusiłem się, o czekajcie, Focus, o. Na Audio Techniki jest to dokładnie model, już tam Wam przybliżam, ATH SR30BT. BT to jest oczywiście dopisek od Bluetootha. Tak one się prezentują. Audio Focus nie chce za bardzo ze mną współpracować. Trzymają do 70 godzin, więc naprawdę spoko. Mają może nie najlepszy, ale i najgorszy mikrofon. Zgłaśnianie, odbieranie, przyciszanie, ładowanie. Tutaj mamy diodę od Bluetootha i włącznik, wyłącznik. Naprawdę wygodne, spoko. Kosztowały 300 zł.
I aktualnie nie wyobrażam sobie słuchania w domu na innych słuchawkach niż na tych. Są naprawdę mega. Też może jak dłużej jeszcze pokorzystam się, ukażę ich recenzję na spokojnie. A oddzielny unboxing moim zdaniem nie miał sensu, ponieważ po wyciągnięciu ich z pudełka no, są dosłownie te słuchawki, instrukcja, więc no, nie jest to gra, żeby to jakoś unboxingować wielce moim zdaniem. Ostatnim elementem, który kosztował chyba około 15 zł, jest taka oto fajna puszeczka w kształcie pada do PlayStation 3 albo 2. Ona kosztowała około 15 zł chyba w Kiku. O, tutaj nawet mamy taką ładną metkę, której nadal nie zmyłem, bo nie widzę sensu. No, nawet 13 zł. Tak oto się prezentuje. Ja w środku akurat przetrzymuję sobie różne moje ładowarki, kable i tak dalej. No ale tutaj na rzecz materiału je wyciągnąłem, żeby tutaj nam nie hałasowało. No i cóż, to by było na tyle. Więcej rzeczy jeszcze zobaczycie w drugim materiale, którym są growe gadżety. I cóż mogę powiedzieć? <clears throat> W tej serii widzimy się kolejny raz znaczy w lutym. Wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, trzymajcie się, moi drodzy widzowie.